W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu, Zbawicielu nasz, Tyś pozwolił świętemu Janowi spoczywać na swej piersi przy ostatniej wieczerzy, aby wynagrodzić go za niewinność serca i nadzwyczajne przywiązanie do swej osoby. Racz łaskawie i mnie udzielić podobnie gorejącej miłości, abym tak jak święty Jan kochał Cię prawdziwie, kochał Twoją świętą naukę, szedł wszędzie za Tobą, nie lękając się szyderstw i złośliwości ludzkiej, a nawet cierpień i mąk dla wiary i imienia Twojego świętego. O wielki apostole, któryś szedł za pojmanym Jezusem śmiało aż na górę Kalwarię i stałeś z Maryją i niewiastami pod krzyżem umierającego Zbawiciela. Tyś w nagrodę swej wierności i miłości został oddany w opiekę Najświętszej Maryi Pannie. Uproś mi, błagam Cię, miłość krzyża, aby był przewodnikiem i światłem życia mego, i oddaj mię Matce Najświętszej w opiekę, i abym pod jej macierzyńską strażą bezpiecznie przepłynął przez to życie do szczęśliwego portu wieczności. Amen.